Dzień dobry. <clears throat> Zachowanie, e, reprezentowanie samych siebie, ale to reprezentowanie samych siebie nie mam na myśli, żeby po prostu sprzedać siebie, swoją osobę, żeby coś załatwić, tylko reprezentowanie siebie na wysokim poziomie. Hmm. Eee, I to jest nasze. To jest po prostu szacunek do samych siebie, do samego siebie eee, i do e, oczywiście, nie wiem, osoby, którą spotykamy na ulicy, czy w sklepie, czy do zna- w stosunku do znajomych, czy w stosunku do e, rodziny, do babci. No niestety o takich rzeczach trzeba mówić, trzeba powtarzać, <clears throat> bo ładnych dwadzieścia lat temu ktoś nam napsuł y, <clears throat> w naszym wszechświecie. Już powiedziałem kto, już mówiłem w jednym z filmów, kto pisał teksty dla raperów. Napsuł, napierdzielił, napierdzieliła raczej <clears throat> czarownica, to o której mówiłem. Jeżeli jak ktoś z was będzie widział, zresztą niektórzy ci, którzy, mówię do tych ludzi, którzy e, zajmują się e, rozwojem duchowym, brzydko powiedziawszy, profesjonalnie bardzo i bardzo dużo na ten temat wiedzą i widzą, to przypominam, że e, bierzecie we wszystkim udział, we wszystkim, co robi wiedźma i nie reagujecie. E, jeśli nie reagujecie, to bierzecie współudział w tym, co robi ona, w tym procederze. Macie obowiązek reagować, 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 bo ona robi mnóstwo niewłaściwych rzeczy. Macie obowiązek mówić właśnie tak jak ja, publicznie, razem je posłuchać, o tych wszystkich rzeczach, które robi ona lub robiła ona, o tym, co robiła ona na rytuałach, z czym pracuje, z kim pracuje, jakich metod manipulacyjnych ja wymieniłem, ona e, używa, jakie metody psychologiczne ona używa, podprogowe. Też powiedziałem, powiedziałem dużo na temat tej osoby i radzę mówić o tym.
Nie grożę, tylko zobaczycie, co się będzie działo. I żeby nie było tak, że będziecie, to są słowa skierowane do ezoteryków, żeby nie było tak później, że wyście, że ja nic nie, że wy nie wiedzieliście, albo że coś tam. Radzę po prostu to powiedzieć. Eee, co jeszcze chciałem? Ona, tam wystarczy popatrzeć na jej filmy. Będę mówił tak długo, dopóki wy sobie uświadomicie, z kim wy macie do czynienia. Eee, wystarczy tam popatrzeć na te jej filmy, w jaki sposób ta kamera jest ujęta, chociażby na przykład w ten sposób, jeżeli do kogoś ona się odzywa, to tak jak ona by była lepsza. Ona was nauczyła i ci ludzie, yy, tak jak mówiłem, obniżyli e, wibracje wszechświata, wybrali sobie ludzi, żeby przychodzić do nich i e, ja mówię takim językiem śląskim, bo jestem u siebie, zaczyna do mnie wracać po dziesięciu latach. W Warszawie właśnie mi próbowali moją gwarę e, wybić mi z głowy. Taka jest Warszawa sztuczna. W życiu tam chyba już nie pojadę, a jak pojadę, to chyba albo przypadkiem, albo tylko po to, żeby załatwić jakieś sprawy. E, tam nawet stolicy nie powinno być, bo nie pasuje. Stolica powinna być w Krakowie, tak w ogóle, odnośnie Warszawy. Ale dobra, wracając do e, tego, że wszyscy są odpowiedzialni za, wszyscy ezoterycy, wszyscy jasnowidzowie są odpowiedzialni za to, co dzieje się w energiach. Zaznaczam od razu. I mówię, brzydko powiedziawszy, ja jestem usprawiedliwiony, bo ja powiedziałem. A zobaczycie, co się będzie działo. Nie, raz, że nie mogę powiedzieć, a drugi raz yy, i o tym nikt nie dowie, nikt mi się nie włamie do głowy, nie, nikt nie, yy, tego nie, yy, nie wyciągnie ode mnie. Ale radzę mówić i radzę odstąpić od tej osoby. To jest moja rada. To nie chodzi o to, że jest we mnie ból, ale radzę odstąpić od tej osoby. To jest taka moja drobna rada. I radzę znaleźć, odnaleźć siebie, wiecie, swoją prawdę i nie biegać i nie szukać autorytetów.
I radzę być sobą. I teraz wracam do wulgaryzmów i odnos- sposobu odnoszenia się. E, Sami ocenicie, czy ten sposób jest właściwy, czy niewłaściwy. No ale moim zdaniem y, kulturalne, tak zwane kulturalne odzywanie się y, jest po prostu normalne, jest naturalne i wyrośliśmy z tego już dwadzieścia lat temu. Że ktoś napsuł specjalnie, wiem jak to było zrobione, wiem e, e, kto to zrobił, już powiedziałem, w jaki sposób. Musicie mieć tego świadomość. To nie jest wytykiwanie palcami, tylko to jest świadomość tego, kto nam nasrał w wszechświecie napsuł. E, ta osoba podjudzała kilka osób przeciwko mnie. Wmówiła im, to jest manipulatorka, psychomanipulatorka, wmówiła tym osobom, że ja jestem zły, że ja jestem niedobry, że jestem egoistą, że ja jestem taki, śmaki, owaki, a to jest nieprawda. Oczywiście, że to chodziło o to, żeby ich odsunąć ode mnie. Tych ludzi, wszystkich. E... No i żeby przysunąć do siebie, no bo ona ma do zaoferowania super magic e, e, i szybki rozwój duchowy. E, kochani, teraz dzisiaj zajmiemy i takim głosem sexy, żeby to było wszystko przyciągające. To też jest ego i uczenie kogoś. E, no wiadomo, że każdy lubi być zadbany i powinien raczej być zadbany i mówić e, odzywia, odży, odzywia, o, o, właśnie, może mam o odżywianiu powiedzieć też. E, każdy powinien odzywać się w sposób właśnie taki, e, jaki się powinien odzywać. I e, kulturalne zachowanie nie jest jakimś narzędziem, które miałoby posłużyć do tego, żeby coś zyskać albo załatwić w urzędzie, tylko to powinno być raczej na co dzień, tak? To jest właśnie takie nasze. To jest takie to prawdziwe. To jest właśnie to dziecko dwunastoletnie, dziesięcio-dwunastoletnie. Bez oczywiście tych ran i krzywd, nie? Czyli taki dobry po prostu człowiek. O. Proszę cię, żebyś to zrobiła. Proszę ciebie, żebyś to zrobił w normalny sposób. To nie tylko yy, nauczyciele albo jakieś, albo gwiazdy filmowe są <laughs> inteligentni albo uprzejmi, ale po prostu wszyscy na co dzień. To jest właśnie ta pułapka, to jest właśnie to. A propos oper mydlanych, mam nadzieję, że odstawiliście to, bo to jest życie innych, in, e, to jest życie e, życiem, które ktoś ustawił, bo jak widzisz to, co e, leci na ekranie, to raz, że e, żyjesz życiem, e, które widzisz na ekranie, a drugi raz twoja energia i uwaga leci, bo tam też o to chodzi. Chodzi o energię, żeby oddać swoją energię i uwagę na to wszystko, co się dzieje, nie? Oni pobierają energię. To są tak ci, którzy nie wiedzą, no ja się nie będę śmiał, bo ktoś może nie wiedzieć. To są takie rzeczy, że tak jak mieliście, jak było, ci, którzy, to do tych, którzy jeszcze nie wiedzą o tym, jak jest ta e, e, koszulka Pink Floyd i jest ten trójkąt i ta, e, tam widać, jak ta energia przychodzi, nie? I tam na tych koncertach, te koncerty, to na tych koncertach pobierają energię właśnie. Pobierają organizatorzy, oni tam mają swoje pentagramy i zabawki e, pochowane i ci te tłumy ludzi, które przychodzą na koncert, e, oddają swoją, swoją obecnością, swoimi tymi krzykami, klaskami, swoją po prostu energię, nie? Tym, którzy organizują te koncerty. I tak właśnie pobierają energię e, właśnie ci wszyscy e, Organizatorzy tych koncertów. Tak samo pobierają te wiedźmy, o których ja mówię ciągle na swoich rytuałach. Ty nie wiesz, o tam możesz nie widzieć, nawet jeżeli widzisz energię i widzisz jakieś tam światełka, to możesz nie wiedzieć nawet, jakiej energii ona dedykuje dany rytuał. Nie wiesz, co się dzieje. A broń cię, Panie Boże, jak nie widzisz energii i idziesz na rytuał i nie widzisz, co się dzieje w ogóle, jak to się odbywa w energiach. I nie wiesz, co ona robi z twoją energią, jak ona wchodzi w ciebie. Jak ona wchodzi w czakrę korony. Nie otwiera się czakry korony. Czakra korony to jest to tutaj na górze. Nie otwiera się. A broń Boże, żebyś ty był z jakiejś silniejszej energii albo w ogóle e, jakiejś takiej mocniejszej. Tak? Bo one werbują tylko takich ludzi. Oni, one nie werbują ludzi e, takich, którzy mają przeciętną energię albo nie mają w ogóle jakiejś energii, bo to ono, to, to, to jest dla niej mało satysfakcjonujące. Dla nich są najważniejsi ludzie, którzy mają po prostu moc. Ona zbiera tą moc sobie na takim rytuale. Jeżeli jesteś zaplątany albo zaplątana w tą sektę, o której mówiłem, i nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, jak się z tego odciąć, ja już kiedyś powiedziałem, po prostu ja robię siku normalnie, nie ma się co śmiać, i idę do tego i wypłukuję z siebie całe, wszystkie te informacje od tej sekty. Można też iść poszukać kogoś zaufanego, kogoś, kto zajmuje się właśnie energiami, widzi energię i wie te wszystkie rzeczy. Jeżeli ty nie chcesz czekać albo yy, boisz się sama to zrobić, czy sam to zrobić, to możesz iść do takiej osoby. To są przeważnie bardzo skromne osoby, zwyczajne. Tylko tutaj też trzeba uważać, bo ktoś też może cię oszukać, nie? No powiem brzydko, że będzie co robić, no. Będzie co robić. Bo mój plan był, już pomijając te wszystkie rzeczy, e, ta osoba, o której mówię, e, nie uszanowała planu mojej, planu mojej duszy, bo plan mojej duszy był zupełnie inny.
I tutaj też jest kolejny, kolejną karmę sobie nabiła. Ja chętnie się spotkam w kolejnych wcieleniach i będę patrzał. E, żeby ktoś nie pomyślał, że jestem sadystą czy coś. Ale będę patrzał po prostu tak samo i będę się... Sami sobie robicie krzywdę, tak bym to, wam to powiedział. To są słowa skierowane do osób, które, e, które świadomie widzą pewne rzeczy i nie reagują. To w kolejnych wibracjach, bo ciało jest wibracją, nie tylko, nie trzeba, nie, nie, nie tylko, że wcielenie, nie, nie tylko, że ciało, ale wibracja, bo też jest wibracją. Życie jest wibracją. To w kolejnych wibracjach też będziecie tak traktowani. To pamiętajcie o tym, że ktoś będzie patrzał na to, jak wy próbujecie coś zrobić, rozwiązać jakiś problem i, i ktoś będzie patrzał na to i będzie w jakiś sposób was prosił o pomoc, a ta osoba nie będzie, będziecie prosić kogoś o pomoc, a ta osoba nie będzie robiła nic, będzie patrzyła po prostu z boku. Wszystko, wszystko to będzie jest wszystko na odwrót. Ale jak rozpoznać, kiedy ta karma jest właściwa, kiedy jest to, co robisz, jest właściwe, a kiedy nie? Bo ktoś by powiedział, że to, co ja mówię, to jest w ogóle te wszystkie wydarzenia, które ja opisuję w filmach i tak dalej. I ta osoba, która te, się tak zachowuje w stosunku do mnie, e, że to, a, to masz, bo to jest twoja karma. Nie. Nie czuję tego w ogóle. To zostało zrobione wbrew mojej woli i wbrew woli duszy, bo plan duszy był inny. Plan duszy był inny. Nie powiem jaki, bo to jest nieważne. Nie muszę tego mówić. Ale plan duszy, i tu już jest pominięcie planu duszy. Myślała, że mnie po prostu wykończy. Psychicznie, fizycznie, finansowo. Ja miałem nie lubić ludzi. Miałem do wszystkich wrzeszczeć. Miałem nie mieć znajomych, żadnych kontaktów. Tak to działa. Jeszcze jedną rzecz zdradzę. Można wejść yy, w czasoprzestrzeń do innych czasów, do lat na przykład swojego dzieciństwa I tam zmienić po prostu niektóre rzeczy. O tym też mówił Einstein. Nie wszyscy to rozumieli, o co chodzi, albo nie chcieli rozumieć, a byli też tacy, którym się nie chciało te, te, tego robić. Ale można zrobić coś takiego. Można normalnie wejść w przestrzeń, w tą, w przeszłość i pozmieniać pewne rzeczy. Tylko tego nie powinien robić każdy. Nawet nie powinien robić każdy. Odzywamy się kulturalnie, bo to nie jest nasze w ogóle. To nie jest, ja sobie nie przypominam, ja jak byłem dzieckiem, jeżeli masz jakiś problem na przykład interpersonalny, albo nie wiesz, jak się zachować w danej sytuacji, albo jest jakiś problem, to właśnie możesz się odwołać do czasów dzieciństwa, jak byłaś dzieckiem, czy byłeś dzieckiem, jak byliście dziećmi i e, zapytać się tego dziecka, e, co by zrobiło na twoim miejscu. To nie jest nasze, bo to jest, jest bardzo dużo wulgaryzmu, takiego chamstwa i to się bierze, tak jak mówiłem, od muzyki, od yy, z muzyki, tak, bardzo dużo. Ten rap, to chamstwo yy, takie w tym rapie. Wystarczy posłuchać tego, tych tekstów. Jakie tam jest upokarzanie po prostu człowieka. Eee, mam to po prostu w głowie, te piosenki, eee, i sobie myślę, jak podłym trzeba być, nie wiem, bo to nie można nazwać człowiekiem, żeby napisać takie teksty tylko po to, żeby obniżyć e, wibracje w społeczeństwie, żeby ludzie byli poniżeni, żeby jeden drugiego poniżał. Bo to są poniżające rzeczy. Nie będę, nie będę, wszyscy wiedzą. Ci, którzy słyszeli, to wszyscy wiedzą.
Poniżenie po prostu kobiet, dziewczyn. Dzisiaj też były nękania, a jak? Żebym był wulgarny i żebym rzucał y, niecenzuralnymi, brzydkimi słowami. Dzisiaj było znowu, jak będziesz nagrywał film, to ją powyzywaj. A jej zależy na tym, dlatego żeby mi zepsuć opinię, a ona będzie obrastała w piórka i w kwiatuszki. A ja mam mieć zepsutą opinię, ja mam być zepsuty, popsuty. Ja, czyli wy. Wy tak samo, bo jesteśmy wszyscy połączeni. Żebym kombinował nie wiadomo jak koń pod górę, to i tak będę z wami podłą- do was podłączony i tak wszystko, co wychodzi ze mnie, to biegnie w przestrzeń i, yy, i tyle. A ja mam wypełnić swoje zadanie, bo takie jest moje zadanie. Między innymi mam panować nad przestrzenią i mam mieć wysokie wibracje, a tym ludziom, o których mówię, zależy na tym, żebym miał niskie. O to im chodzi. I żeby obniżać wibracje ludziom i żeby y, ludzie biegali później do nich na konsultacje, żeby ezoteryka mogła zarobić. A, obracanie kota ogonem. Powiedz o obracaniu kota ogonem. Jak ona to zrobiła? Yy, ta pani Urabura, udawana królowa, jak to zrobiła? No, obróciła kota ogonem, czyli trzeba uważać na tą osobę, mówię poważnie, bo to jest trzy minuty i ona ciebie ma w swoich wibracjach. Nawet może być minuta. I ona ciebie ma w swojej wibracji. Ona działała ze mną akurat tak, że ja właśnie miałem poczucie gorszy i miałem poczucie winy. To jest manipulacja, e, którą się stosuje, nie stosuje się, tylko mówię, jak to wygląda, nie? Technicznie. I, i co oni zastosowali wobec mnie? Zastosowali właśnie coś takiego, że ja oglądałem te filmy i tam było obwinianie, y, że ja mam się schować. Ona w ogóle w stosunku do mnie, bo wiedziała, że będę oglądał te filmy, odzywała się właśnie tak z wyższością. E,